Witam. W dzisiejszych czasach nie zawsze możemy czuć się bezpiecznie. W wielu miejscach czy sytuacjach czyha na nas niebezpieczeństwo napaści, czy po prostu agresja ze strony innych ludzi. W tym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o jednym z najskuteczniejszych narzędzi służących do obrony. Jest to narzędzie o prostej konstrukcji, łatwe w użyciu, niewielkie, więc i proste w przenoszeniu. A mówię tutaj o pałce teleskopowej. Pałki teleskopowe są naprawdę skutecznym i prostym narzędziem samoobrony, a co najważniejsze, legalnym. W opinii Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego pałki teleskopowe nie podlegają pod przepisy ustawy o broni i amunicji. Nie są więc bronią w ustawowym tego słowa znaczeniu i można je posiadać bez pozwolenia. Pałki teleskopowe są zatem całkowicie legalne i każdy z nas może takowe urządzenie posiadać i się nim bronić. Ważne jest również, że całkowicie legalne jest użycie pałki teleskopowej przeciwko nieuzbrojonemu napastnikowi, a mówi o tym wyrok Sądu Najwyższego. Nie można nikomu odmówić prawa do tego, by trzymał napastnika na odległość za pomocą takiego przedmiotu, jaki się nadarzy, choćby napastnik atakował gołymi rękami. Napadnięty bowiem nie ma obowiązku wdawać się w bijatykę z napastnikiem i narażać się na ciosy po to, by podjętej przez siebie obronie przed bezpośrednim, bezprawnym zamachem nadać formę wyrównanego pojedynku. Pamiętajmy o tym, że dzięki pałce teleskopowej możemy uniknąć pobicia, uszkodzenia ciała swojego lub towarzyszących nam osób. Przecież już samo wyciągnięcie takiego narzędzia może mieć wielkie znaczenie psychologiczne. Napastnik po prostu się przestraszy. Rodzajów pałek teleskopowych jest kilka. Mamy pałki sprężynowe oraz sztywne. Wykonane ze stali hartowanej, bardziej wytrzymałe na zniszczenie, które poradzą sobie nawet z cegłą czy dachówką. I te ze stali niehartowanej, mniej odporne, za to tańsze od hartowanych. Sposoby składania pałek mogą być różne. Jedne możemy składać przez uderzenie w twarde podłoże. Inne natomiast mają system składania za pomocą przycisku. Szybkie i bardzo wygodne.
No i w końcu pałki mogą się różnić rozmiarem. Możemy znaleźć krótkie pałki, np. 12-calowe, trochę dłuższe, 16-calowe i te najdłuższe, 21 i 26-calowe. Te krótkie przeznaczone są dla użytkowników, którzy czują mniejsze zagrożenie. Pałki będą używać sporadycznie i chcą, by była niewidoczna, bo taką małą, złożoną pałkę można ukryć w wewnętrznej kieszeni płaszcza czy w tylnej kieszeni spodni. Długie pałki natomiast idealnie nadają się dla ludzi, którzy często narażeni są na niebezpieczeństwo. Chcą, aby pałka w kaburze przytwierdzona choćby do pasa spodni wzbudzała respekt. Są więc również idealne choćby dla pracowników ochrony. Dodatkowo pałki mogą być wyposażane w różnego rodzaju akcesoria. Głowice gumowe, zbijak do szyb, lusterka czy nawet saperkę albo siekierę, co znacznie poszerza ich zastosowanie. A o sposobie używania pałek i ich możliwościach dowiecie się z literatury fachowej oraz filmów instruktażowych dostępnych także w ofercie militaria.pl. Podsumowując, jak już mówiliśmy, pałki teleskopowe to bardzo skuteczne narzędzie obrony. Wielość rodzajów pałek pozwala na dobranie odpowiedniej do naszych potrzeb. Niewielkiej, łatwiej do ukrycia lub tej największej, która nawet złożona wzbudza respekt. Pamiętajmy jednak, że pałka, żeby była skuteczna, musi być łatwo dostępna dla użytkownika. Napastnik nie będzie przecież czekał, aż wydobędziemy ją z plecaka. Zapraszam Was do zapoznania się z ofertą pałek teleskopowych na stronach militaria.pl. No i jak zwykle zapraszam Was na nasz kanał na serwisie YouTube. Pamiętajcie, kanał militaria.pl. Do zobaczenia.